Kicking me till I'm numb. Oh.
Siemaneczko, ziomeczki, witam was serdecznie z tej strony peqe i dzisiaj będziemy, wiecie co, ocenianie działki. Patrzcie, jaka to jest epicka działka. Wow, zaraz wam powiem, kto ją zbudował. E, Zbudowała ją oczywiście X D Zuza, X D, cały nick przeczytam, i Izadora, które oczywiście tutaj pozdrawiam. Patrzcie, tak się prezentuje e, z tej strony ta działeczka, jest mega, mega fajna, jest w ogóle mega, w ogóle te działki na Creative są mega duże, nie pamiętam, chyba osiemdziesiąt na osiemdziesiąt. E, I to jest właśnie działka X D Zuzy. X D Zuza właśnie dodała Izadora i on, one razem zbudowały. Tak więc jest mega. W tym tygodniu był taki, jakby powiedzieć, mm, taki pomysł, żeby zrobić sobie zamki. Co będzie niedługo, to jeszcze ogłoszę, ale tutaj Izadora razem z X D Zuzą możecie sobie wybrać jakieś tam, wiecie, jakieś coś tam na freebuilda czy coś, Izadora może donatora, dla X D Zuzy może jakieś, jakieś coinsy czy coś, to się zawsze przyda, a my wlatujemy tutaj, bo tutaj mamy jeszcze jakiś stalik, mamy takie mega fajne drzewko jedno i takie mega fajne, mniejsze, duże, <laughs> mega fajne. A w środku mamy oczywiście, na początku jest tron ze sztandarami, później tutaj mamy, mamy chyba taką, wiecie, taką, taką salę do jedzenia, taką jadalnię razem z tutaj z kuchenką i lodówką. Mega fajnie mi się podoba połączenie tego kwarcu z tym dżunglowym drzewem, nigdy tego nie widziałem. Tu mamy tron, to już mówiłem. Tu mamy jakieś takie przekładnie, nie wiem, żeby tak chyba dla ozdoby. I o dziwo ten zamek właśnie serio się zdziwiłem, że on ma jeszcze te, że ma jeszcze podziemie, myślałem, że wiecie, on tylko z wierzchu i tam na górze, a okazuje się, że tu jest kilka pomieszczeń bardzo fajnie wykonanych. Tu mamy jakiś dywanik, tutaj mamy, może zacznijmy tutaj, tu jest taki, to jest taki kawałek zieleni, gdzie mamy właśnie takie fajne, śmieszne, śmieszne paproteczki, kawałek jakiegoś tam, wiecie, yy, liści z tych drzewek. A tu mamy pierwszą sypialnię. Wydaje mi się, że to jest taka normalna sypialnia. Są łóżka takie dwa na trzy z, po, z poduszkami. Tutaj mamy oczywiście jeszcze stół, żeby sobie można było porozmawiać. Wszystko to fajnie, mega wygląda. Szkoda, że nie mam żadnych shaderków. Zobaczę w ogóle, jak to wygląda na, na teksturpaku Vampira. Okej, czekajcie, zaraz załączymy tekstur pack. Załączymy tekstur pack i zobaczymy, jak to wygląda. Ja oczywiście na defaultowym Minecrafcie grałem. Na defaultowym tekstur packu Minecrafta grałem. Tak więc zaraz zobaczymy. On może dużo nie zmienia, ale możliwe, że będzie fajnie to wyglądać. Okej, całkiem nie jest, nie jest tak źle, nie? On mało w sumie co zmienia ten tekstur pack, y, tekstur pack y, Vampira. Zmienia tylko niektóre bloki, bo jest na jeden siedem, <laughs> zrobiony nie na jeden jedenaście. Tu mamy sobie y, chyba salę, salę takie, nie wiem, sypialnia królewska raczej, wiecie, takie duże łóżka zawsze mi się kojarzą z tymi filmami. Tu mamy jakąś chyba szafkę, to jest tak, chyba żadnych przyciski nie działają, tylko wiecie, tak żeby były.
Tutaj jeszcze jakieś ozdoby mamy. I tu mamy jeszcze tutaj tak toaletę, tutaj mamy sobie, żeby sobie rączki opłukać. Tutaj mamy y, y, kibelek, zobaczymy, czy się otwiera. Kurde, się nie... A, zapomniałem, że to jeszcze nie to, że, że tak się nie otwiera. Musiałby, musieli, musiałyby być takie drewniane klapy. Te, czekajcie, jak one się nazywają? Drewniana klapa. Jaki jest klapa? Jest, o. Żelazna. Podmienimy na, szyb, na szybciora i patrzcie, można sobie właśnie tak otworzyć. Przepraszam, że wam zmieniłem, ale tak, tak po prostu będzie lepiej. Tak więc jeszcze wam zaprezentuję to z wierzchu. Tak więc jeżeli chcecie właśnie tutaj wygrywać takie fajne rzeczy, być na odcinku, to oczywiście zapraszam do... Zapraszam tutaj na Creative'a. A teraz już wam ogłoszę, co będzie następną budowlą. Nie przejmujcie się, jeżeli ktoś ma jedną działkę i na przykład zbudował taki fajny mega zamek, to nie usuwajcie go, broń, brońcie Boże, chyba, wam się, że, chyba że wam się nie podoba. Tylko po prostu zostanie dzisiaj dodana opcja, po filmiku jak wyjdzie, zostanie po prostu dana opcja, że można mieć dwie działki, tak więc będzie to mega, mega fajne. Ja ten, ja ten zamek naprawdę, on jest, on jest fajnie wygląda. Po prostu szkoda, że ta działka nie jest większa, bo by jeszcze można było coś z tyłu dorobić, naprawdę. Tak więc ja tutaj gratuluję dziewczynom za, za takie poświęcenie i za, takie ładne, za taką ładną rzecz. A następnym tematem będzie, uwaga, tym dyrdym, tym dyrdym, wyspa. Wyspa, czyli oblewacie sobie na przykład swoją działeczkę wodą i na środku robicie wyspę. Może być cokolwiek na tej wyspie. A właśnie, ja nawet nie spojrzałem, że tutaj są takie cmentarze, tylko nie wiem, kto tu leży. Dziewictwo, X D Zuzy, Zygaw, okej, Zygaw leży, dziewictwo. Co tu jeszcze leży? Mózg Pawelusa. Może gdzieś ja leżę. Filu i dzieci w piwnicy. O nie, Pe... O nie, tajemnica Peqe. Peqe nie szanuje widzów. O nie, to jest, to jest złe, ja się stąd ten. Stąd, stąd sobie idę, tak więc będzie wyspa. Możecie tam zbudować, nie wiem, palmę, możecie zbudować domek taki, wiecie, taki ten, samotna wyspa, wiecie, taka, że bezludna wyspa, czy coś takiego. Taki będzie temat. Tak więc zapraszam, czekajcie, jeszcze zrobię tylko, jeszcze zrobię tylko ładnie, ładnie, żeby słoneczko zaświeciło. Tak więc wam dziękuję za oglądanie tego odcinka, jeżeli się spodobało, to wbijajcie na Creative'a, budujcie swoje tutaj pomysły, a nuż widelec może coś wygracie, będziecie w odcinku czy coś. Oprócz tego niedługo się pojawią nowe serie na kanale, Q and A będzie, tak więc możecie zadać pytania. A ja już wam dziękuję, trzymajcie się, cześć! A, i zasubskrybujcie kanał i dajcie łapka, łapkę, ponieważ to, no, no tak się staram, nie? Coś nowego robić, to co wy chcieliście. Tak więc do następnego odcinka, pa pa!